Witam, jestem mister Yuri, a to jest kolejny odcinek z... zagrajmy w Star Wars The Old Republic. No i tak. Ostatnio byliśmy... Ogólnie robiliśmy questy, mieliśmy surprise w ogródku i tak dalej, byliśmy też w jakiejś jaskini. I znowu wchodzimy do jakiejś, jas... jakiejś jaskini. O, filmik.
Etlenterfia kallen tom Atengel kelet wisel ni az.
Jaki dziwny ufoludek. Takiego to jeszcze nie widziałem. Who are you?
What's your name? How'd you get here?
Enseji S I J Kinge Atlas.
Lała. Jak ktoś tam. Obrońca.
Estabo lab meg mingi uge. Oze gisazos homaleban. Berego mozdu latlan felit gegob es elenga agiob.
An alien commands the Flesh Raiders. Is he here?
Kan faitanche vo jirakan.
Biedny ufoludek.
Istas ala soni partan as la zokisal.
Musimy odzyskać jego lightsaber. Szkoda, że umarł. Taki fajny był. Jakiś tam defender. Świątyni Jedi Defender, więc nie było to jakieś byle zajęcie. Szlachta. Prawie że. Tych już pokonaliśmy pierwszą falę. Pierwszą linię obrony. Tam jest jakiś boss chyba. No dobra, widać, że nawet jakieś dziwne ufoludki, które ledwie umią gadać, znają techniki Jedi. Bardziej to mi wygląda na Sithów techniki. Cóż, ładuję. Dobra, to pójdziemy do nich, nie doskoczymy. I na dzień dobry zrobimy coś takiego. Tego ciachniemy normalnie, bez skilla. A tego naładowanie i walniemy takiego skilla i dobijemy zwyczajnym ciosem. Dobra. O, on ma lightsaber. Prawdziwy lightsaber, ale... Pójdę jeszcze tu na górę. Bo tu ktoś był. Jakiś me medytujący Fleshrider. My go jednak zniszczymy. A dobra, nie zniszczymy. Wzięli, wziąłem się już za drugiego.
I tego ciach. Na szczęście. Kurde, ale powiem wam, że te błyski jakoś fajnie wyglądają. E, e, fajnie nam oczy świeciały. <laughs> Właśnie to coś się teraz patchowało. To był taki malutki patch. I chyba właśnie on to zmieniał, że jakieś tutaj... O, takie błyski, bo tego wcześniej nie było. I mi się bardzo to teraz już podoba. O wiele lepiej to wygląda. Okej, dostaliśmy level. Dziewiąty. Ale idziemy dalej. Tak stoi cały czas tylko. A, ten gościu się przed nim kłania. Ciach. A ty mnie. Zepchał mnie ze schodów, niczym prawdziwy Jedi. Ale my damy radę. Flesh Raiderom. Podróbką, podróbką Jedi. O ho ho. Zaraz umrzemy. A nie, nie umrzemy. Ciachniemy go. Tak, tak. Jeszcze fajna animacja dobijająca. Pierwszy lightsaber. Alalalala. Nie, to do misji lightsaber. <laughs> Szkoda. Okej.
The Flesh Raider camp's out of commission, Master, but they were all Force users. They killed a Jedi named Lawton. His body is in these ruins. What should I do?
We'll reclaim our fallen later. Just got a distress call from the Twi'lek settlement. They spotted Vendel Moor. Our forces are spread out dealing with the secret camps. We're the only ones who can handle this. I'm on my way to the settlement. Meet me there.
Okej. Czyli... A nie, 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 może jeszcze bez przesady. Szkoda, że nie możemy tego lightsabera używać. Fajnie byłoby sobie takim mieczem świetlnym pomachać, a nie jakimś... Nie, nie wiem, Warblade to chyba jest. Ale nie wiem, jak to się nazywa, to coś ćwiczebne. Podróbka po prostu. Zapewne. Kurde, jasno w tych jaskiniach. Mogliby zrobić coś w stylu używaj świeczki, albo latarki, albo czegokolwiek, bo się zgubisz.
Okej. Ho, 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 trochę daleko, ale dojdziemy tutaj i się przeniesiemy od razu. Przejedziemy się trochę. Ciachniemy go z czwórki i normalnie będziemy nawalać. Ciach, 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 ciach. Już prawie nie żyje. Znowu czwórka. Czwórka to tak na pierwszy skill. Albo nie, użyję tego, co tam. Będziemy latać tylko. A, i zapomniałem jak zwykle zegarka. Okej. Idziemy dalej. I dalej mamy... No, musimy wrócić tam, do naszej bazy. Więc wracamy. A w dwie kamery. I... Aha, cały czas mamy tylko tego jednego questa. Ale okej. Tao Ven.
Master Orgus responded to your distress call. I was to meet him here. What's happened?
Nothing. We didn't send any distress call. Things have been quiet since you left. I haven't seen or spoken to Master Orgus.
Master Orgus should have gotten here ahead of me.
I'm sure it's a misunderstanding. Your master will turn up. Why don't you stay a while? You must be exhausted.
<gasps> Bandyty.
Stop it!
Oho.
What are you doing?
Matriarch, step aside. Handing over the boy's master wasn't enough. This Padawan has to die.
I told you to leave him alone. That was the pact.
Bengel Morr refused your terms. This is to save our people.
Zdrajcy.
What did you inject me with?
The toxin will make this easier on everyone. Bengel Morr came to me, said he'd end the Flesh Raider attacks if we gave him your master.
He asked us to kill you too.
Wszyscy to te mięsno włosy ufolutki.
But I said no. I told him we'd keep you here. You'd be safe. And my people would have a protector.
If we don't do what we're told, Bengel Morr will kill us all.
<laughs> My użyjemy mocy.
You don't want to hurt anyone. You want to leave here peacefully.
O, ta.
I, I don't want to hurt anyone.
<laughs> Typowy chwyt Jedi.
Should leave here peacefully.
Yes, better that way. Here, perhaps you can use this. We don't need them.
<laughs> Ale jaja. Tak to się robi.
This was all a terrible mistake. It wasn't supposed to be like this. I was going to save you.
Save us all.
Mhm.
Bengel Morr wants to destroy my order, and you handed him my master.
There's still time to save them. Bengel Morr took Orgus to someplace called the Forge. Reactivate your droid. It might know where to find him. You can forgive me, can't you?
I don't condone what you've done, but I understand.
Thank you.
Będziemy święci.
I'm so sorry. Tell me what I can do to make this right.
You're not fit to lead your people. You have to step down.
You're right. I'm not the matriarch my mother was. My people should hear what's happened. It's best if I tell them. I hope you find your master.
Biedny droidek. O! Mimo to, że został takiego strzała, to i tak się nagle naprawił.
Bengel Morr took my master someplace called the Forge. Do you know where that is?
Ohoho. Stracił pamięć. Ale okej. T siedem zero jeden Knight. To jest rycerz, pamiętajcie. Knight, rycerz.
I am A four P O, Jedi Archivist. How may I help you?
Wow.
Transmit everything you know about the Forge to my droid T seven.
That area is considered highly dangerous. May I inquire why you need this data?
Może od razu z mostu.
Got a memory wipe? Just do it.
Will really?
O, aż się robot wkurzył.
I'll report your message to the Council when they return. Transmitting data now.
Okej. Tutaj niestety nie stać mnie na wolno, bo do, do tego trzeba mieć premium. I nie wiem, co te taka z tymi, nie wiem, te karty robią dokładnie. Po obrazku można się coś domyśleć, jak to działa. Nie, na, nie da się tego rozwinąć ani nic. Nie, ja na przykład ten zielony, bo jest taki inny. Wezmę. Mam w końcu nowy strój. Strój, który ma, mamy prawie od początku gry. I zmienia się na taki jakieś wdzianko. Ale nieważne. Tą kartę sprzedamy. Chociaż zachowamy, bo ja jej jeszcze nigdy takiej innej nie znalazłem. Nie wydropiłem jej ani nie dostałem z questa, więc będę to trzymał cały czas. I tak o, musimy iść aż tutaj. No to to nie jest mała droga. Ale jeszcze lightsabera nie mamy, szkoda. Szczerze mówiąc, wolałbym lightsabera niż tą zbroję. Teraz dziwnie w niej wyglądamy. Ale nieważne. Idziemy tam, gdzie nas prowadzi quest.
Greetings. You are to the following travel routes.
Czyli tu. Podziwiajmy, jak latamy. Robot tam został, ale on umie się teleportować. Bardzo wysoko nad ziemią jesteśmy. Na tyle wysoko, że wcale chyba nie musielibyśmy tym latać cały czas drogą. Oho, ho, tu mamy questa pobocznego i tutaj będę go jednak wykonywał. Ktoś się przyjechał. Oho. Z potężnym mieczem. Podwójnym.
Rotten, procreating beasts. Padawans will start dying if this keeps up. Oh, Padawan. At least you made it through. The Horrents are everywhere lately. Hulking, razor-mawed monsters with nasty dispositions. Multiplying fast and growing bolder. Some in the water since the Flesh Raiders came. I could use help getting things under control.
Who are you, anyway?
Not the first time I've been accused of being rude. Sorry, I'm Sedney Maruk. Trained here myself. The Masters decided my talents were best served guarding and protecting the ruins. I'm proud to serve. Wanted to be a Jedi, but this is the next best thing. Until now.
You mean you weren't cut out to be a Jedi?
I suppose that is the blunt truth of it.
Oho, ho, on będzie na nas się gniewał, ten droidek.
But I do enjoy helping out however I can. Eliminating a Horrenth matriarch or patriarch will slow the beast's population explosion. But they're tough to find, and even tougher to kill. Matriarchs and patriarchs tend to gravitate in different clearings. You'll have to hunt them down separately, if you're willing to help.
Absolutely. Tak, tak, ja, ja.
You can count on me.
Glad to hear it.
Jest, odzyskaliśmy i nawet wyszli, wyszliśmy na plus.
While you're out there, moving under the beast's presence spot would help too. It's up to you. Hope you fare well. I'll be here holding down the camp.
Okej. Ja tu zrobię cięcie i sprawdzę, ile już się nagrało, ponieważ nie mam żadnego zegarka przy sobie, więc nie wiem właśnie, kiedy zacząłem. Więc ciach. Okej, jestem z powrotem. Jednak tak naprawdę od was nie odszedłem. Magia YouTube'a. Ale dobra. Misja nas pro... O kurde, jakieś takie nie po drodze. Chociaż to jest w miarę po drodze. Eee, misję sobie wykonamy. Wiem, że się opłaca. Zawsze trochę kasy i expa wejdzie. Więc najpierw zajmiemy się właśnie tym, a potem tutaj pójdziemy. Tylko że to jest jakieś coś i tu takie coś. Więc, więc idąc tu, wykonamy tylko połowę questa. No niestety. To co to jest to? Wow, wow, wow. Jakieś dziwne tutaj są bestie.
Które są wyrżnięte przez wszystkich. Ale lipa. No cóż. Questa w takim razie wykonamy później. Nie ma tutaj nikogo. Ha, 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 my będziemy pierwsi. Ha. Udało nam się pierwszym. Jakaś bestia. Do bestiariuszu. Zbieramy jakieś śmieci, które są prawie nic nie warte. Okej. Doskok i nawalanie. Ciach, ciach. Dziwna ta bestia. Ale lubię gry, w których powstają nowe bestie, niepodobne nawet do zwierząt. Przykładem jest Gothic i ścierwojady. W ogóle niepodobne do realu, ani do żadnych bestii z jakiejś innej gry. sto procent oryginał. Dlatego właśnie to lubię. Uuu, jaskinia, a ja lubię jaskinie. A i zapewne ta jaskinia prowadzi nas do data chromu, chromu, kron, no nie wiem, do takiej kostki, która zwiększa nam statystyki, więc pójdziemy tutaj, bo tutaj zapewne jest właśnie to coś. No, jestem pewny. Idąc w to miejsce wyjdziemy na powierzchnię, ale w takim o wiele lepszym miejscu. Coś nam dropło, jakiś śmieć, ale weźmiemy. Mamy miejsce w ekwipunku, to czemu nie? Oho, coś silniejszego. Więc zniszczymy to. To żaden problem dla nas bohaterów. Idziemy dalej. I tu właśnie o to mi chodzi. Znalazłem lokację datakronu. Aha. Tego są trzy na mapy. Nie chce mi się tego jakoś szukać. Dobra, nie musimy tego jakoś czytać. I to daje historię właśnie też. The Force Wars. No, wojna mocy. Innymi słowy. No i oto jaskinia spenetrowana przez nas. Możemy iść dalej. Wykonywać questy inne. My lubimy questy. Je wykonujemy zawsze. I wszystkie. Więc pójdziemy najpierw tu, bo tu jest bliżej niż tu.
Trochę daleko. Jak będziemy musieli tak, jakiś tak, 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 jakoś tak. Więc nie jest to krótka na pewno podróż. Na pewno w tym odcinku się nie wyrobię zapewne. Na pewno zapewne się nie wyrobię, o. Fajnie to brzmi. Razi prądem, kurde, Knight. Wiecie, czego tu brakuje? Do skoku. To doskakiwało jak ja. Jeszcze jakiś flammenwerfer tu zamontować i rakietnicę. Byłbym master z tego droida. Tego w ogóle to jak wygląda jego ekwipunek? Niby normalnie, tylko że tu wszystko to... Ha, ale to jest pistolet. To jest najlepsze. To są jakieś zwyczajne te rzeczy, więc my będziemy chyba... Yy, nasza profesja będzie się opierała na profesji robieniu yy, metalowych części dla droida i tak dalej. Bo tu się wybiera tę profesję, czy jakoś tak, kiedy się jest w stacji kosmicznej i tam się uczy jakieś tam na przykład otwieranie zamku, coś takiego, yy, robieniem broni, robieniem zbroi i tego typu rzeczy. Ale ja jeszcze za bardzo się na tym nie znam, co jest dobre, co jest najlepsze. Próbowałem kilku, ale to de- definitywnie będę robił dla robota, bo itemy tam wykonywane nie są dobre. Są dobre tylko jeżeli wytropimy jakiś fajny przepis lub go kupimy na bardzo dobrą zbroję, ale sam przepis to jeszcze nie wszystko, bo trzeba mieć bardzo dobre i drogie i rzadkie przedmioty do zrobienia takiej zbroi. Znaczy akurat czy drogie to nie wiem, ale na pewno nie będzie łatwo ich zdobyć. Jeszcze nigdy nie zrobiłem jakiejś... Nie, zrobiłem buty i rękawice. Na jednej postaci, której już nie mam. Okej, przeszliśmy przez jaskinię bez żadnej walki. Ktoś przed nami tu był. Tu jest jakaś inna świątynia. Jakaś mistyczna, starożytna. To... Musimy tak daleko iść. Okej, co mamy nieodkryte? Chyba to. No, to jest nieodkryte. Musimy to odkryć, bo odkryła nam się cała mapa. To, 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 to i tak dalej. Pójdziemy tędy. A dotąd trochę to daleko będzie, ale... Co tam?
Okej. Trochę nie ma co komentować, nie ma żadnej walki ani nic. Czerstwo tu. Ale fajny pomnik przynajmniej jest. Pokomentujmy pomnik. O, i ten stos kości, które zapewne są przeznaczone na spalenie. Duży sygnał ogniowy. Ho, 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 cóż tu jest? Ale fajnie. Ale nie idziemy tu. Pójdziemy tam. Ha. Zaatakowało nas, więc w końcu jakaś akcja. Yeah. Cyk, boom. Tutaj nie, nie możemy skilla walnąć. Ale to teraz walniemy. Cyk, ciach, ciach. Jakieś zamachy w przód, w tył i w niego. Teraz to. O nie, robot chyba też ma doskok. Wow. Widzieliście? On skacze jak ja. To dopiero zaskoczenie. Jumpujący droid. Okej, idziemy tutaj. Znaczy, skaczemy tutaj. O, widzicie? Skoczył. Ale fajnie. Z tego droida zrobię jakiegoś tanka chyba. Tak będę mu itemy dawał. By koniecznie podchodziły pod armor. To co, jak doskoczy? To jeszcze zrobi taką falę uderzeniową fajną. Szkoda, że ich, ich skille nie można jakoś im rozmieszczać i ulepszać i dodawać. Byłoby naprawdę ciekawe. Chociaż z drugiej strony by się z, z lekka skomplikowało, bo byśmy musieli myśleć nad buildem swojej postaci, nad buildem naszej postaci. I to jest coś fajnego. Podłączony do droid bojowy? Czy jakoś tak? O, taki duży, fajny. Okej, tam pewnie jest dla konsularów, a tu jest właśnie dla knightów. Więc pójdziemy tu, ale zrobimy to w kolejnym odcinku. Z wami był mister Yuri. I to był odcinek Zagrajmy w... O, co, co, co? Jaki nick? Dobra, nieważne. I to było Zagrajmy w Star Wars The, Star Wars The Old Republic. I żegnam was. Droidek też was żegna. Pa, pa.